Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie co nieco o ostrym zapaleniu ucha środkowego, które jak nazwa wskazuje jest ostrym zapaleniem w uchu środkowym. Najczęściej objawy pojawiają się nagle, częściej chorują małe dzieci i jest to zakażenie, które ma etiologię zarówno wirusową, jak i bakteryjną, chociaż częściej mieszaną, że najpierw wirusy, a później dopiero wchodzą na to miejsce bakterie. Powiedziałem, że częściej u dzieci. Dlaczego? No, istnieją pewne predyspozycje u dzieci, takie jak na przykład budowa anatomiczna trąbki słuchowej, która stanowi połączenie między uchem środkowym a gardłem i to najczęściej właśnie droga zakażenia jest taka, że bakterie wstępują po trąbce słuchowej do ucha środkowego. I teraz dzieci tą trąbkę słuchową mają znacznie krótszą i ustawioną bardziej poziomo, przez co ta migracja tych patogenów jest dużo prostsza. No poza tym dzieci mają też mniej rozwinięty układ immunologiczny, więc dużo łatwiej łapią wszelkie infekcje kataralne, czy wirusowe, jakieś te katary i wtedy też jest ryzyko właśnie przejścia tych wirusów do ucha środkowego i poza tym też często niedrożność trąbki słuchowej, zaburzona jej drożność właśnie predysponuje też do rozwinięcia zakażenia, a to właśnie często występuje w takich patologiach, jak na przykład przerost trzeciego migdałka, czyli migdałka gardłowego u dzieci, również w jakichś takich anatomicznych wadach budowy, jak rozszczep podniebienia, sekwencja Pierre-Robin, czy też zarośnięcie nozdrzy tylnych, skrzywienie przegrody. Więc to są właśnie takie rzeczy, które predysponują. Oprócz tego są jeszcze inne czynniki predysponujące do rozwoju zapalenia ucha środkowego, takie jak bierne palenie w otoczeniu tego dziecka. Dodatkowo, jeśli to dziecko chodzi do żłobka, do przedszkola, ma styczność z innymi gówniakami, które też mogą być nosicielami patogenów, takich jak Streptococcus pneumoniae czy Haemophilus influenza, które są podstawowymi bakteryjnymi czynnikami etiologicznymi. I jeżeli też dziecko jest przewlekłym nosicielem w gardle po prostu tych bakterii. Jeżeli chodzi o wirusy, które mogą wywoływać zapalenie ucha środkowego, są to przede wszystkim rinowirusy, wirusy paragrypy, wirusy grypy A, wirusy RSV, adenowirusy. Jeżeli chodzi o bakterie, to tak jak powiedziałem, jest to Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza. Tutaj też wymienia się Moraxella catarrhalis, no i tam pewne niektóre jakby tam Niektóre z nich mogą być wywołane również przez na przykład Streptococcusa pyogenesa. No dobra, przychodzi dziecko do nas i skąd mamy wiedzieć, że na przykład dolega mu zapalenie ucha środkowego? No przede wszystkim dziecko w tym uchu zgłasza ból. To jest silny, pulsujący ból. Często u starszych dzieci również mogą dochodzić szumy uszne. Wśród objawów może jeszcze dochodzić do osłabienia słuchu po tej stronie. To jest osłabienie właśnie typu przewodzeniowego związane ze stanem zapalnym po prostu w uchu środkowym, gdzie są te kosteczki słuchowe, cały ten szlak jakby wzmacniający ten sygnał fali dźwiękowej. No, ale to jest przejściowe tylko. Zazwyczaj, kiedy dziecko już się z tego wyleczy, jak to zniknie, to dziecku wraca słuch taki, jaki powinien być. Warto wspomnieć jeszcze o objawach ogólnych, które zawsze w takich infekcjach są, czyli gorączce, złym samopoczuciu, czy ewentualnie o jakichś takich wymiotach, biegunkach, to częściej u malutkich dzieci, tak zwany, jak to się tam mówi, syndrom ucho-brzucho, czyli dziecko ma zapalenie ucha środkowego i często towarzyszą temu właśnie wymioty, biegunki, takie objawy z zakresu przewodu pokarmowego. W przypadku bakteryjnych zapaleń, gdzie zbiera się w uchu środkowym treść ropna, często dochodzi do samoistnej perforacji błony bębenkowej i wycieku tego płynu, tej wydzieliny. I wtedy może właśnie też pojawić się wydzielina z ucha i wtedy zazwyczaj po tym pęknięciu dzieci czują poprawę, że te objawy są mniej nasilone. W przypadku chorób zakaźnych, takich jak płonica czy odra, w wyniku powikłań może dochodzić do ostrego martwiczego zapalenia ucha środkowego, związanego z takich charakterystycznych objawów, to jest właśnie taki bardzo silny ból i cuchnący wysięg z tego ucha, no i zmiany martwicze właśnie błony bębenkowej, liczne perforacje, też zmiany martwicze wyściółki wyściełającej ucho środkowe. W niektórych infekcjach wirusowych, takich jak mononukleoza, niektóre grypy czy ospa wietrzna, czy też po ostrych nieżytach nosa, może dojść do rozwinięcia takiej odmiany tak zwanego ostrego pęcherzowo-krwotocznego zapalenia ucha środkowego. W badaniu otoskopowym, kiedy zaglądamy dziecku do ucha, możemy tam zobaczyć takie na błonie bębenkowej takie pęcherze też wypełnione taką krwistą treścią i te pęcherze mogą same pękać i w momencie, kiedy ucieka, to wtedy już dziecko się czuje lepiej i w tym ostrym pęcherzowo-krwotocznym nie ma zazwyczaj osłabienia słuchu i też nie towarzyszą temu szumy czy pulsowanie, tylko to jest taki po prostu silny ból.
I zazwyczaj to trwa 3-5 dni. Jak to pęknie, się wyleje, dziecko się czuje znacznie lepiej. I skoro już jesteśmy w tym miejscu, powinniśmy powiedzieć nieco o diagnostyce. Podstawę no to oprócz takiego wywiadu stanowi badanie otoskopowe, gdzie otoskopem patrzymy do ucha dziecka i zazwyczaj błona bębenkowa może być przekrwiona, może być wciągnięta, ale też może być wypukła, jeśli zbiera się płyn w jamie bębenkowej. I teraz tak, samoistne pęknięcia w błonie bębenkowej zazwyczaj goją się samoistnie, więc tutaj jeżeli słyszycie pęknięcie błony bębenkowej, to proszę nie panikować, ale podobne objawy mogą też dawać inne problemy, na przykład zapalenie przewodu słuchowego zewnętrznego. Tak, też musimy zobaczyć, jak wygląda błona wewnątrz tego przewodu słuchowego, czy tam nie ma jakichś czy raków, czy może ciał obcych, szczególnie jeżeli chodzi o małe dzieci, no to one się bawią małymi rzeczami i też lubią sobie je wkładać w różne otwory, jak buzia, nos, ale też ucho, więc przy badaniu otoskopowym, jeżeli będzie tam coś niepokojącego, to zobaczymy te rzeczy. Innym takim aspektem, o którym warto powiedzieć, jest ból ucha taki przeniesiony, tak zwana otalgia, który wynika z uszkodzeń nerwów czaszkowych, z ich podrażnienia, ale w wyniku innych patologii. Najczęściej, jeżeli chodzi o gałązki nerwu trójdzielnego, to są takie problemy jak zapalenie gardła migdałków, jakieś tam stany infekcyjne zębów trzonowych, jakieś problemy właśnie w jamie ustnej, zapalenie zatok przynosowych, czy jakieś stany patologiczne stawu skroniowo-żuchwowego. Tak, jeszcze to też gałązki nerwu dziewiątego, językowo-gardłowego, czy też przy okazji porażenia Bella i porażenia nerwu siódmego również może dochodzić do boleści ucha. Tylko że w przypadku tych zmian, tej otalgii, w badaniu otoskopowym nie ma absolutnie żadnych zmian na błonie bębenkowej, tak? Bo jest to ból wynikający właśnie z podrażnienia tych gałązek nerwowych, które też unerwiają częściowo właśnie struktury ucha, ale zmian patologicznych na błonie bębenkowej nie zobaczymy. Warto powiedzieć teraz, jak leczyć zapalenie ucha środkowego. No i to jest bardzo ciekawe, bo w sumie niezależnie czy jak bardzo nasilone są objawy, podstawą leczenia jest leczenie przeciwbólowe, przeciwzapalne. Pierwszym rzutem u większości pacjentów, szczególnie też u dzieci, jest ibuprofen. Jeżeli jest nadwrażliwość albo jakieś przeciwwskazania do stosowania ibuprofenu, można zastosować paracetamol.
Często błędem, który popełniają pediatrzy, jest na zapalenie ucha środkowego przepisywanie takiego preparatu miejscowo działającego sterydu z takimi słabymi antybiotykami. To się nazywa dicortineff, to są takie kropelki do uszu i to absolutnie nie działa na zapalenie ucha środkowego, a utrudnia bardzo laryngologom diagnostykę, ponieważ w badaniu otoskopowym te kropelki tam zasychają i po prostu tam jest jedno wielkie błoto i po prostu to ucho trzeba oczyścić. Za bardzo to efektu żadnego nie przynosi. No ale no, nie wiem, taka praktyka jest, że czasami właśnie jest to przepisywane, a zupełnie nie ma to zastosowania. Bo jeżeli mówimy, że to jest infekcja i często to jest infekcja bakteryjna, to leczeniem pierwszego rzutu w tym wypadku też są antybiotyki, ale dziecko, które przyjdzie z zapaleniem ucha środkowego, nie zawsze ten antybiotyk powinno dostać. Jest taka strategia leczenia, o której mówimy, że ona się nazywa watchful waiting, czyli takie baczne wyczekiwanie. Znaczy, jeżeli na przykład w nocy pojawiły się objawy zapalenia ucha środkowego, dziecko przyszło dopiero do nas dzisiaj właśnie, bo po tej nocy, i możemy wstrzymać się, dać leki przeciwzapalne, ale powiedzieć: mamo, tato, przyjdź do nas jutro, przyjdź do nas za 2 dni. Ponieważ w większości wypadków, jeżeli to jest infekcja tylko wirusowa, w przeciągu 24-48 godzin, czy tam maksymalnie 72, ta infekcja powinna sama wygasnąć. I teraz, jeżeli i poprosimy, żeby przyszli za te dzień, dwa. Jeżeli za te dzień, dwa przychodzą i to nie minęło, no to wtedy jedziemy, strzelamy antybiotyk. Są też takie przypadki, w których antybiotyk wypisujemy od razu, nie bawiąc się żaden watchful waiting. W przypadku dzieci poniżej 6 miesiąca życia dajemy. Dzieci poniżej 2 roku życia, które mają obustronne zapalenie ucha środkowego, również jeżeli są wysoka gorączka, wymioty, bardzo mocno boli, ta gorączka wysoka to mówię nawet powyżej 39, jeżeli widzimy, że jest bardzo ciężki stan dziecka, no to oczywiście dajemy, jeżeli jest obecny wyciek z ucha. Oraz dzieci, które są w grupie ryzyka, tak? Czyli dzieci z zespołem Downa, dzieci immunoniekompetentne z różnych przyczyn oraz jeżeli no po prostu to są takie warunki służby zdrowia, że ta rodzina nie ma jak przyjechać, tak? Że na przykład jesteś lekarzem gdzieś, a oni jechali 30 kilometrów do najbliższej przychodni, no to Mówiąc im, że słuchajcie, ja wam dam tylko to, a do mnie se przyjdźcie, nie wiem, na następny dzień, no to bym był debilem. Od razu im wystawię receptę na antybiotyk i powiem tak: jeżeli dziecko się będzie poprawiało, to nie wykupujcie tego, tak? No też zależy, jak daleko mają aptekę od siebie, no nie? No ale jakby no to wszystko jest jakby trochę zdrowego rozsądku i pomyślunku się przyda po prostu wypisując. I tak, pierwszy rzut to jest amoksycylina sama, bez klawulanianu. I w przypadku dzieci poniżej 40 kg dawkowanie to jest od 75 do 90 mg na kilogram na dobę i to podajemy w dawkach podzielonych, w dwóch dawkach, tak? To wszystko dzielimy na dwie dawki i na przykład rano, wieczorem dajemy. W przypadku osób, które mają powyżej tam tych 40 kg, to już takie dzieci kolosy i młodzież i dorośli, no to jest od 1500 do 2000 mg na dzień też w dwóch dawkach podzielonych amoksycyliny. Drugi rzut, jeżeli są na przykład jakieś przeciwwskazania do stosowania takich leków pochodnych penicylin, na przykład na amoksycylinę, na penicyliny jest reakcja nadwrażliwości typu późnego. Drugim rzutem są cefalosporyny, najczęściej drugiej generacji. Tutaj pierwszym takim z reguły jest cefuroksym, ale jeżeli dziecko jest uczulone na penicyliny, ma reakcje anafilaktyczne, takie reakcje pierwszego typu natychmiastowe, nie bawimy się ani w cefalosporyny, ani w amoksycylinę, tylko musimy zastosować wtedy makrolidy, najczęściej stosujemy klarytromycynę. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, jak długo w ogóle stosujemy to podstawowe leczenie amoksycyliną. Jakby zasada jest taka, jak dziecko ma poniżej 2 lat, no to z 10 dni, a jak ma powyżej 2 lat, no to tak z 5 dni powinno starczyć, wystarczyć. A, no jeszcze zapomniałem powiedzieć, no, że jeżeli dziecko wymiotuje i ma biegunkę i mega się źle czuje, no to trzeba mu podać te antybiotyki dożylnie, no i do szpitala je skierować, tak? Żeby mu podać, bo inaczej no nie da rady, bo tak to te leki doustnie nie wypisujemy dziecku w domu. No i w przypadku, jeżeli dziecko jest hospitalizowane i mamy do czynienia z tym wyciekiem z ucha, no to warto też wykonać posiew i antybiogram, no żeby się okazało, co to jest. No bo też jeżeli okaże się, że nie odpowiada dziecko na leczenie antybiotykami, no to możliwe, że to jest albo jakiś szczep oporny, albo to jest jakiś jeszcze inny rodzaj bakterii, który nie jest w spektrum naszego leczenia. Jeżeli już mówimy o tym zapaleniu ucha środkowego, jest tak zwany zabieg, który nazywa się paracenteza, czyli to jest kontrolowane nacięcie błony bębenkowej w przypadku ostrego zapalenia ucha środkowego, który już jest robiony w warunkach szpitalnych i kiedy taką paracentezę należy wykonać. Za każdym razem, kiedy oprócz zapalenia ucha środkowego występują objawy podrażnienia czy porażenia nerwu twarzowego oraz Kiedy w badaniu otoskopowym widzimy, że błona bębenkowa jest bardzo wypukła i ten ból jest taki mocny, pulsujący. Wtedy nie czekamy na to, aż dojdzie do samoistnej perforacji, ponieważ takie nacięcie paracentezą takim malutkim nożykiem, ono jest kontrolowane i ono nam samo ładnie się lepiej wygoi niż po prostu, jeżeli dojdzie do takiej perforacji pęknięcia błony samej z siebie. No i jeszcze jedno wskazanie do wykonania paracentezy to są objawy, które sugerują, że doszło do zajęcia ucha wewnętrznego, czyli oczopląs, zawroty głowy, wymioty. Wtedy absolutnie hospitalizacja i laryngolog musi wykonać paracentezę, żeby ulżyć temu dziecku i tam oczywiście antybiotykoterapia, dalsze leczenie oczywiście. Często jako powikłanie zejścia zapalenia ucha środkowego przy obecnych problemach z drożnością trąbki słuchowej może dojść do wysiękowego zapalenia ucha środkowego, gdzie trąbka jest niedrożna i w wyniku tej niedrożności dochodzi do właśnie gromadzenia się płynu surowiczego, właśnie wysiękowego w uchu. Tutaj można wtedy zastosować tak zwane drenaż wentylacyjny nosa. Są takie baloniki w aptekach, to się najczęściej nazywa otovent, bo normalnie no to można robić próbę Valsalwy, ale gdzie dzieciok będzie rozumiał, co ma zrobić, że ma dmuchać z zamkniętymi ustami, jakby nosem, coś tam. Chodzi o to, że sobie dziecko wkłada w nosa tego balona z końcówką i ma się niby tak bawić, że ono ma nosem nadmuchać balona, żeby tam se urósł, nie wiem, do wielkości takiego grapefruita. No i jak se dziecko tak nadmucha, to mu się otworzy trąbka słuchowa, będzie się wentylować, tak? No w przypadku wszystkich tych powikłań, takich jak różnych tam przerostu tego migdałka, no to czasami trzeba będzie też operować. No ale to jest w ogóle temat na inny odcinek. Czasami też w takim wypadku, gdzie jest obrzęk i przez to jest problem z drożnością trąbki słuchowej, też tak jakby wziewnie stosuje się sterydy. I teraz tak, zazwyczaj wszystko kończy się dobrze. W większości wypadków tego watchful waiting, gdzie antybiotyków nie dajemy, jeżeli się stan dziecka poprawi, no to w ogóle w 2/3 przypadków nawet tego antybiotyku nie trzeba dać. Jak damy antybiotyk, to też powinno się potem poprawić. Ucho, jaki wzrok? Ucho. Słuch powinien normalnie wrócić, wszystko cacy, no ale niestety czasami powikłania jednak się zdarzają. I wśród powikłań no to mamy zapalenie wyrostka sutkowatego, bo wiecie, że z tą jamą w wyrostku sutkowatym, z tą jamą tego wyrostka sutkowatego łączy się Ucho środkowe, więc może dojść tam do zapalenia, może być porażany nerw siódmy, może dojść do zapalenia ucha wewnętrznego, mogą być też zapalenia wewnątrzczaszkowe, mogą powstawać różnego rodzaju ropnie nadtwardówkowe, podtwardówkowe, może dojść do zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, a w ostateczności takich strasznych rzeczy jak ropień mózgu. No ale to są już takie hardkorowe, straszne rzeczy i miejmy nadzieję, że nigdy żadnemu pacjentowi waszemu się to nie zdarzy. Jeszcze ostatnie, co mi się przypomniało, powikłanie, to też może dojść do zakrzepicy zatoki esowatej, tych zatok w mózgu, co żylnych, które ściągają krew z mózgu, no to też może dojść do stanów takiej zakrzepicy, to też są związane z bólami głowy, no i tak dalej, i tak dalej. Dobra, myślę, że już nagadałem się na dzisiaj wystarczająco. W ogóle jestem w mega humorze, dlatego że nakręciłem już pół odcinka, a potem się zorientowałem, że kamera była niewłączona w telefonie, więc gratuluję sam sobie i gratuluję Wam, że dotrwaliście do końca i że będziecie wiedzieć nieco więcej o zapaleniu ucha środkowego i jak sobie z tym radzić. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!